Nazywam się Piotr Pedrała i chciałbym w czwartej odsłonie cyklu Obsługa wycinarki elektroerozyjnej BP05D przedstawić Państwu schemat postępowania przygotowawczego do rozpoczęcia procesu wiercenia elektroerozyjnego macierzy otworów startowych. W tym celu skorzystam z odmiany modelu BP05D o sygnaturze BP05DW, rozszerzającego funkcjonalność wersji standardowej o możliwość podłączenia przystawki wiertarskiej WE-3K. Dla przypomnienia z poprzednich odcinków nadmienię, że wszystkie punkty, z których chcemy wygenerować program, muszą się znajdować w dodatniej ćwiartce globalnego układu współrzędnych przestrzeni rysunkowej programu MegaCAD. Samo zaś rysowanie zaczynamy zawsze od wykreślenia kształtu detalu, w którym zamierzamy wiercić otwory. Naszym zadaniem będzie wykonanie macierzy otworów startowych o średnicy φ1 w materiale o wymiarach 120 na 120 na 20 mm. Punkty wierceń przedstawia rysunek techniczny, który widzimy w prawym górnym narożniku ekranu. Za punkt bazowy przyjmujemy dolny lewy róg detalu. Punkt ten znajdzie się na współrzędnych 100, 100 naszej przestrzeni rysunkowej. Szczelina boczna pomiędzy elektrodą a materiałem obrabianym w trakcie wiercenia przyjmuje wartość około 0,05 mm, a więc do wykonania zadania należy użyć rurki miedzianej o średnicy 0,9 mm. Zużycie elektrody o takiej średnicy szacuje się na 20%. Zatem w celu wykonania otworu przelotowego należy zadać maszynie głębokość wiercenia o wartości co najmniej 24 mm. Zaczynamy od wykreślenia prostokąta obrazującego kształt detalu. W zależności od wersji MegaCADa możemy posłużyć się jedną z dwóch metod do stworzenia pliku tekstowego z zapisem programu wierceń. Dla MegaCADa poniżej wersji 2019 należy stworzyć polilinię składającą się z maksymalnie 19 odcinków, których punkty końcowe będą wskazywać miejsca wierceń. Wyjątkiem jest pierwszy odcinek, którego początek również jest uwzględniany w programie. Kreślimy linie pomocnicze. Wybieramy polilinia i rysujemy naszą krzywą.
Otwieramy program Auto 2004, start programu, wybieramy cięcie proste, wskazujemy polilinię, a następnie start lub EDF. Plik EDF dla tej metody nie uwzględnia głębokości wiercenia. Daną tą będziemy ręcznie wprowadzać na panelu operatora maszyny i będzie ona dotyczyć wszystkich otworów wykonywanych w programie. Dla Megacada w wersji 2019 i powyżej wykreślamy linie pomocnicze, których przecięcie wskazuje miejsce pierwszego wiercenia, a następnie wchodzimy w wiercenie zwykłe. Podajemy głębokość wiercenia. Jest to docelowa głębokość otworu, jaki chcemy uzyskać, a więc 20 mm i wciskamy klawisz konfiguracja. Daną, którą musimy podać w tym kroku, jest nadmiar głębokości. Jest to wartość dodawana do wcześniej podanej głębokości wiercenia, którą musimy uwzględnić z powodu zużycia rurki w trakcie procesu drążenia. W naszym przypadku jest to 4 mm. Wybieramy macierz prostokątną i podajemy wymagane dane. Wskazujemy pierwszy punkt wiercenia. Wycofujemy się prawym klawiszem myszy, a następnie wciskamy zapis i koniec. W dalszej części odcinka przedstawiam przesłanie programu, ustawienie maszyny oraz zainicjowanie jej pracy. Zapraszam do oglądania.